Zostało nam jeszcze dziesięć dni kampanii. Jaki jest jej bilans na moim odcinku dotychczasowy? To jest w pewnym skrócie, można to, yy, można to tak ująć, bardzo ścisłe, szczelne embargo informacyjne. Mimo pozorów pluralizmu na rynku politycznym i medialnym są kandydaci równi i równiejsi. Urzędujący prezydent pojawia się w centralnych programach informacyjnych czasem niejednokrotnie, przy czym różne czynności urzędowe, jakie podejmuje jako prezydent, nie liczą się do czasu kampanii wyborczej. Do tego zdążyliśmy się już przyzwyczaić. Oczywiście partie tego kartelu politycznego, które korzystają z dotacji budżetowej, no i mocno się zdążyły usadowić w mediach głównego nurtu. Te partie również są silnie obecne i ich kandydaci są wyraźnie widoczni w przekazie medialnym. Nie obowiązują równe reguły gry. Nie uskarżam się na to, bo to potwierdza tylko moje diagnozy dotyczące stanu państwa polskiego. To państwo jest w swoich strukturach i w swojej, w swoim kształcie, ładzie ustrojowym. To państwo jest oparte na oszustwie, wyzysku, jest oparte na kłamstwie. W związku z tym kłamstwo w przestrzeni publicznej szerzące się, kłamstwo przez manipulację, przez przemilczenie, to kłamstwo nie jest dla mnie niespodzianką. Nie dziwi mnie specjalnie, ale warto, żebyście Państwo to odnotowali i tym bardziej, tym bardziej cieszę się z Waszej obecności w tym miejscu. Przechodząc do informacji politycznych, ważnych, aktualnych. Dzisiaj w godzinach rannych wspólnie z kolegami i koleżankami z ruchu kontroli wyborów złożyliśmy Pismo w siedzibie Państwowej Komisji Wyborczej w Warszawie. Pismo, w którym wskazujemy szereg ponad pół tuzina luk w prawie, w przepisach niższej rangi, to jest w wytycznych Państwowej Komisji Wyborczej do pracy okręgowych komisji wyborczych. Wskazujemy luki, które czynią cały system nieszczelnym i podatnym na fałszerstwo. Podam Państwu przykład. Głosowanie korespondencyjne może być łatwo wykorzystane do tego, żeby manipulować wynikiem wyborów, ponieważ pakiety głosowania korespondencyjnego będą mogły pozostawać u urzędników, urzędników obwodowych komisji wyborczych przez minimum siedem dni przed wyborami. A więc w sytuacji, w której nie ma tam żadnych mężów zaufania, nie ma osób wydelegowanych przez komitety wyborcze. Ponadto członkowie obwodowych komisji wyborczych nie będą mogli porównać podpisu wyborcy na kopercie, gdyż nie będą mieli jego dowodu osobistego. Oznacza to, że część zadań członków komisji przejmują urzędnicy nie należący do komisji. Dalej, głosy przysłane drogą korespondencyjną nie mają być zliczone osobno. Mają zostać dosypane do ogólnej puli głosów. A zatem nie będzie można odnotować tego, czy przypadkiem nie nastąpiły jakieś nadzwyczajne, nadzwyczajne wypadki odbiegające od statystycznej normy, czy po prostu konkretnie jakiś kandydat nie otrzymał nagle korespondencyjnie paczki głosów, która e, zmieni radykalnie jego miejsce w rankingu. Bardzo ważna sprawa. Według zaleceń Państwowej Komisji Wyborczej ostateczna wersja protokołu wyborczego to nie będzie ten protokół ręcznie spisany i wywieszony na drzwiach Komisji Wyborczej, ponieważ Członkowie komisji nie będą uczestniczyli w procesie wprowadzania danych wpisanych ołówkiem do takiego wstępnie sporządzonego protokołu do systemu komputerowego. To przewodniczący komisji oraz osoba odpowiedzialna za informatyzację, osoba o bliżej niesprecyzowanych prawnie kompetencjach, bliżej niesprecyzowanym statusie i jakaś jeszcze trzecia być może osoba, mąż zaufania lub też osoba zaufana, nie wiadomo czyja, przez kogo obdarzona zaufaniem, będą wprowadzali dane według tego wstępnego protokołu do systemu komputerowego. Ponadto zniesiono te wytyczne, nowe, zmienione wytyczne Państwowej Komisji Wyborczej zniosły obowiązujący niegdyś wymóg sprawdzenia przez przewodniczącego, czy osoba posługująca się zaświadczeniem o głosowaniu w innym miejscu została rzeczywiście skreślona z liczby, z listy wyborców w miejscu, z którego przybywa. Notorycznym, nieznanym faktem jest figurowanie w spisach wyborców ludzi, którzy przenieśli się już tymczasem na tamten świat i nie zamieszkałych w danej gminie. No i wreszcie sprawa głosowania za pomocą nowych dowodów osobistych, które nie zawierają danych adresowych i wzoru podpisu. Co oznacza, że nie możemy wykluczyć, iż w systemie komputerowym wygenerowane zostaną listy wyborców z powtarzającym się tym samym nazwiskiem i delikwent dysponujący dowodem osobistym bez adresu będzie mógł oddać głos w podwyższonej liczbie komisji wyborczych. W związku z tym stwierdziliśmy dzisiaj rano w trakcie konferencji prasowej pod siedzibą Państwowej Komisji Wyborczej, w związku z tym domagamy się stanowczo natychmiastowego anulowania tych błędnych wytycznych i zastąpienia ich takimi, które gwarantować będą zarówno uczciwość samego procesu wyborczego, jak i późniejszą kontrolę ewentualnych nieprawidłowości na podstawie wiarygodnej dokumentacji. Z dzisiejszą datą to pismo zostało przyjęte. No i od tej pory w związku z tym niechaj nikt nie mówi, że takie rzeczy były niemożliwe, nieoczekiwane. Niechaj nikt nie mówi, żeśmy nie ostrzegali. Pół roku temu spędziliśmy wraz z grupą, z doborowym gronem koleżanek i kolegów szereg godzin w siedzibie Państwowej Komisji Wyborczej, kiedy dokonywało się właśnie fałszerstwo, matactwo w wyborach samorządowych.
Może ktoś wmawiać sobie, że był to wypadek przy pracy, ten proces liczenia głosów przedłużający się ponad tydzień. Może ktoś sobie wmawiać, że nie było tutaj przestępczego zamiaru. Ja pozostaję sceptyczny. Rzeczywistość potwierdziła, czas przyznał rację nam wówczas protestującym w siedzibie Państwowej Komisji Wyborczej. Przypomnę, że cała Komisja Wyborcza podała się do dymisji. Państwowa Komisja Wyborcza, jej sędziowie złożyli dymisję, a z kolei w kolejnych tygodniach i miesiącach wszystkie protesty wyborcze, które zostały zgłoszone, zostały odrzucone. Nie uznano ich wpływu na procedurę wyborczą, na wynik wyborczy. I jeszcze przypomnę, że to te osoby, które zwróciły uwagę na tak rażące, nawet mało powiedzieć, nieprawidłowości, po prostu przestępstwa, jak zaginięcie ponad stu tysięcy ważnych głosów na Śląsku, to te osoby, które zawiadomiły o przestępstwie prawdopodobnym, to one znalazły się w kłopocie, a nie przedstawiciele, a nie przedstawiciele administracji odpowiedzialni za procedurę wyborczą. Zbliżają się wybory, państwo pełnicie tutaj obowiązki reprezentantów opinii publicznej. Bardzo proszę, odnotujcie to przed faktem, a nie po fakcie, że system jest dziurawy, pełen luk, jest niehermetyczny, nieodporny na fałszerstwo, a zatem jeśli może się ono przydarzyć, to Państwowa Komisja Wyborcza powinna w tej chwili niezwłocznie podjąć działania. Czy takie działania może podjąć? Tak, owszem, ponieważ nie chodzi o prawo stanowione przez organy ustawodawcze, nie chodzi o ordynację wyborczą, nie chodzi więc o jakieś nowe rozwiązanie ustawowe, chodzi o przepisy wykonawcze, chodzi o wytyczne, które wydaje właśnie Państwowa Komisja Wyborcza. I te wytyczne sama Państwowa Komisja Wyborcza może z dnia na dzień zmienić, jeśli tylko zechce. Gdyby ktoś z Państwa był zainteresowany tym pismem, czy my mamy tutaj, czy my mamy tutaj w tym obiekcie pięknym kserokopiarkę? Gdyby, gdyby spróbować to powielić i, i wręczyć Państwu, to, to na pewno y, przyda się pro memoria.
Czy są pytania, na które mógłbym odpowiedzieć?
Dzień dobry, Michał Fak, Telewizja Polska. Chciałem zapytać, skąd wizyta na ziemi łódzkiej? Do dziesiątego maja z pewnością nie uda się odwiedzić wszystkich miast, dlatego pewnie posługuje się Pan jakimś kluczem i chciałem zapytać, skąd wizyta na ziemiach łódzkich?
Posługuję się bardzo konkretnym kluczem. Tym, ten klucz to są przyjaźni i życzliwi mi ludzie i takich ludzi nie brak w ziemi łódzkiej, w Łodzi, także w Pabianicach, w Konstantynowie bywałem szereg razy w ostatnich i przedostatnich latach. Gościłem tutaj jako reżyser, dokumentalista. Miałem przyjemność, zaszczyt pokazywać moje filmy dokumentalne. No i moja znajomość i myślę, że nie nadużyję tego słowa, przyjaźń z osobami, które z tym regionem, tymi miastami wiążą swoje życie osobiste i zawodowe. Ta, ta, ta bliska relacja ma już swoją dłuższą, dłuższy staż, dłuższą tradycję. Stąd nie mógłbym zakończyć kampanii wyborczej, nie odwiedzając Łodzi i okolic.
Chciałbym, żeby Pan jeszcze skomentował to, że Pańska kandydatura nie znajduje się, jak Pan sam określa, w głównym nurcie mediów w sondażach, które są prowadzone przez różne instytucje prywatne i publiczne. Pańskiej kandydatury tam brakuje.
Myślę, że to bardzo duży dla mnie komplement. Przez pierwsze tygodnie, a nawet miesiące kampanii wyborczej, kiedy trwała akcja zbierania podpisów niezbędnych do zarejestrowania kandydatury, wówczas konsekwentnie odmawiano mi na ogół nawet nędznego zera procent w tych sondażach. No, skoro, skoro mnie tam nie było, a jednak jestem w półfinale, skoro udało się zarejestrować kandydaturę, no to znaczy, to znaczy, że są rodacy, którzy wiążą jakieś nadzieje z moją kandydaturą, są rodacy, którzy, którzy mm, z zaufaniem podchodzą do mojego programu wyborczego. A zatem żadne to odkrycie. Prasa i telewizja kłamią, biura badania opinii publicznej są narzędziem propagandy, realizują zamówienia polityczne i w związku z tym odwykłem, odwykłem yy, przywiązywać wagę zasadniczą do, do tego, co komunikują nam akurat sondaże. Zresztą, nie będąc demokratą, w ogóle nie podlegam terrorowi sondaży. Nie przejmuje mnie bowiem głos większości. Stawiam na jakość, a nie na ilość. Mój przekaz polityczny nie jest moderowany w zależności od tego, jakie ewentualne efekty mogłoby to wywierać w tak zwanym elektoracie. Ja bowiem nie komunikuję się z elektoratem, tylko komunikuję się z ludźmi, z moimi rodakami. Moi wyborcy są ludźmi poważnymi i bardzo tym się chlubię, że mój przekaz jako polskiego państwowca, wolnościowca, także katolika, ten przekaz ma bardzo życzliwy rezonans wśród ludzi, którym nie trzeba tłumaczyć, w jak trudnej sytuacji znalazło się państwo i jak krytyczna jest to chwila dla, dla narodu polskiego.
To też chciałbym zapytać, pańska kandydatura, kandydatura jest jedną z ciekawszych kandydatur. Chciałem zapytać, kto jest pańskim,
Dziękuję bardzo. Proszę, żeby ta informacja znalazła się w obiegu dzięki, dzięki tej telewizji, którą pan reprezentuje. Jedna z ciekawszych kandydatur. Proszę to zapamiętać.
kto jest pańskim dzisiaj największym sprzymierzeńcem, a kto największym oponentem?
Moimi sprzymierzeńcami są świadomi patrioci, moimi oponentami, no to tak grzecznie powiedziawszy, są świadomi zdrajcy. Może pan wyczytać to z prasy. W minionym tygodniu dwóch zostałem jednocześnie faszystą, antysemitą, zostałem ogłoszony zagrożeniem dla porządku publicznego. Doczekałem się takich określeń jak bandytyzm słowny. Proszę zapoznać się z tymi wypowiedziami, których dotyczyły takie epitety. Otóż moje wypowiedzi to fakty z powołaniem się na autorów wypowiedzi publicznych, cytaty, daty, wydarzenia. Nie ma polemiki merytorycznej, jest tylko kampania oszczerstw i zniesławień. Chwała Bogu, tej kampanii oszczerstw możemy, no, no możemy stawić czoła, wykorzystując także narzędzia prawne.
Przedwczoraj, przedwczoraj zapadł wyrok przed Sądem Warszawskim w trybie wyborczym. Nakazano Gazecie Wyborczej przeprosiny za oszczerstwa, które zamieściła na swoich łamach. Gazeta Wyborcza jako właśnie klasyczny, jeden z centralnych ośrodków propagandy antypolskiej, ośrodków walki z tradycją polską, tradycją katolicką, walki z ideą suwerenności państwa polskiego, Gazeta Wyborcza istotnie nie może się pogodzić z faktem artykułowania przeze mnie publicznie programu jednoznacznie niepodległościowego, wolnościowego, katolickiego. To doprowadza, to doprowadza propagandystów tego organu do y, y, rozstroju wewnętrznego, który owocuje takimi publikacjami jak ta, którą sąd zdecydował mm, napiętnować jako bezprawną. A pana odsyłam do lektury tekstów Faszyzm w eterze mm, i tak dalej, i tak dalej. Ja, proszę państwa, dwa lata temu złożyłem w prokuraturze doniesienie na samego siebie. Zawiadomiłem, że w przestrzeni publicznej pojawiły się takie stwierdzenia, pojawiły się takie stwierdzenia z mojego punktu widzenia całkowicie bezpodstawne i oszczercze. Ja bowiem jako monarchista jestem na antypodach wszelkich ideologii i praktyki kolektywistycznej, wszelkiej ideologii i praktyki totalitarnej. Jestem bowiem monarchistą, a więc indywidualistą stojącym na gruncie katolickiego personalizmu. A jednak zdarzają się w przestrzeni publicznej oskarżenia najgorszego rynsztokowego typu i ja zawiadomiłem prokuraturę o tym, że takie oskarżenia padły. Zawiadomiłem prokuraturę, że nie powinna pozostawać bezczynną, bo jeśli, jeśli by rzeczywiście ktoś propagował faszyzm w Rzeczypospolitej, to jest to przestępstwo szczególne, przestępstwo i kodeksowe, i konstytucyjne. No i prokuratura coś z tym powinna zrobić. Prokuratura przypatrzyła się tej sprawie i Nie skierowała przeciwko mnie żadnego aktu oskarżenia, a zatem ja od blisko dwóch lat legitymuję się takim certyfikatem urzędowego stwierdzenia, iż moje poglądy, moje wypowiedzi, moja aktywność publiczna w istocie nie są, nie mogą być uczciwie charakteryzowane jako propaganda totalitaryzmu. Teraz nie wyciągałem tego mojego certyfikatu z kieszeni. Teraz odbyła się krótka sprawa w trybie wyborczym. Będę skarżył się na, o naruszenie, wytoczę sprawę o naruszenie moich dóbr osobistych, ale zrobię to już po zakończeniu kampanii wyborczej w trybie zwyczajnym. Zobaczymy, czy znajdą się sędziowie, którzy, którzy przyjrzawszy się tej sprawie, postanowią położyć kres oszczerstwom, które, które no niestety dość jednak bezkarnie cyrkulują w przestrzeni publicznej.
Marta Cyganek, Nowe Życie Pabianic. Mam takie pytanie. No z jednej strony mm, katolicyzm, personalizm katolicki, walka o życie, wiara. Jak to połączyć i uspójnić z, z postulatem kary śmierci?
Proszę pani, jedno z drugim ma bardzo wiele wspólnego i nie da się osiągnąć jednego bez drugiego. Abyśmy, abyśmy mogli zapewnić bezpieczeństwo wewnętrzne i zewnętrzne, potrzebujemy respektu dla prawa. Kodeks karny, z którego usunięto karę główną, traci spoistość i traci sens. Usunięcie bowiem kary głównej z kodeksu karnego jest w istocie, proszę pani, stworzeniem gwarancji życia dla zbrodniarza. Jeśli wykreślamy z kodeksu karnego karę śmierci, to tym samym obiecujemy każdemu zbrodniarzowi, że włos mu z głowy nie spadnie, jeśli tylko w porę chwyci klamki czy rękawa jakiegoś urzędnika państwowego, może nawet listonosza. I to jest uroszczenie, na które cywilizowany człowiek nie może się zgodzić. Nie możemy my, jako zbiorowość, mówić: kochani mordercy, zabójcy z premedytacją, drodzy zdrajcy stanu, szpiedzy i dezerterzy w obliczu wroga, obiecujemy wam życie, nic wam się złego nie stanie, jeśli tylko uciekniecie się pod opiekę orła w koronie.
To byłoby niesłychane uproszczenie. To jeden argument. A drugi argument, proszę pani, to nie mój argument, tylko po prostu cała tradycyjna nauka Kościoła katolickiego bardzo jasno wskazuje na sensowność, prawowitość, potrzebę, konieczność istnienia państwa dla bezpieczeństwa wiary świętej katolickiej, rodziny ludzkiej i własności polskiej. Jest zupełnie niezbędne, abyśmy mieli własne państwo. Jeśli bowiem nie będziemy mieli własnego państwa, to będziemy tutaj mieli jakieś państwo cudze. Otóż, aby państwo mogło istnieć, musi ono egzekwować przestrzeganie prawa i karać zbrodnie. Tradycyjna nauka katolicka nie czyniła tutaj, nie stwarzała pola dla jakichkolwiek wątpliwości. Jeśli zainteresuje się pani wersjami tłumaczeń Pisma Świętego, to trafi pani na takie, które próbują docierać do sensu istotnego znaczenia piątego przykazania, które popularnie znamy w wersji uproszczonej nie zabijaj. Otóż niektóre przekłady skłaniają się raczej do wersji nie morduj, tak? Nie odbieraj życia w sposób bezprawny, okrutny. I jeszcze raz powtórzę, tradycyjne nauczanie Kościoła katolickiego nie stwarzało w tej sprawie żadnych wątpliwości. Te wątpliwości pojawiły się, przykro to stwierdzić, w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat i związane są z szerzącym się także i w sercach i umysłach katolików zamętem. Zamętem wprowadzanym przez trendy rewolucyjne, modernistyczne, także i w samym łonie Kościoła katolickiego działające. A zatem ta antynomia, którą pani tutaj zbudowała, przeciwstawienie mojej, mało powiedzieć, troski o życie ludzkie, mało powiedzieć, dlatego że, że mnie idzie właśnie o instytucjonalizację tej troski. Chciałbym, żeby Polska była krajem, w którym nie można mordować bezkarnie. Żeby Polska była krajem, którego rząd nie propaguje morderstwa jako stylu życia, nie, pro, nie propaguje pogardy dla życia jako cnoty, jako wartości. Tego bym bardzo chciał.
Moje filmy dokumentalne powstające w ubiegłych latach, film Eugenika w imię postępu, film Nie o Mary Wagner, te filmy opowiadają właśnie o przemyśle, o przemyśle śmierci, o przemyśle aborcyjnym, o procedurze medycznej i zootechnicznej in vitro. Jeśli się przyjrzymy tym procedurom, no to bliżej właśnie, jeśli nie polegamy na, na doniesieniach propagandowych, a, a, a interesują nas fakty, to, to widzimy niegodziwość tych procedur. Niegodziwe jest bowiem selekcjonowanie życia ludzkiego, niegodziwe jest dzielenie ludzi na kategorie i następnie orzekanie arbitralne, kto zasługuje, a kto nie zasługuje, aby żyć. Człowiek nie jest powołany do tego, aby, aby selekcjonować. Jeśli godzimy się na taką selekcję na tak wczesnym etapie życia ludzkiego, kiedy to życie jeszcze nie krzyczy i nie ucieka, ale już jest, no to jeśli nie sprzeciwiamy się selekcji na tym etapie, to traci logiczne podstawy nasz sprzeciw na jakimkolwiek etapie późniejszym.